Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy poranek w 10:30. Obudziłam się jak Robocop. Nie wiem, o co chodzi. W ogóle oglądaliście Robocopa kiedyś, dawno temu? Taki film był, stary. O, tam coś strażacy znowu robią. O, ale nie ma wozu strażackiego, prywatnymi przyjechali. W ogóle jakiś przymrozek tutaj jest. I wszystko jest jakieś takie dziwne. Nie przymarzły kałuże, dziury są, ale widać, że jest przymrożone. Pies sobie biegnie tak elegancko. A ja mam płyn do hamulców, płyn hamulcowy. I właśnie nie wiem, czy dobry wlałam do mojego samochodziku. Ponieważ wczoraj byłam na kursie i się dowiedziałam, że właśnie ten numer 4, ile on tu jest? 4, no 4, ten ma numer 4. Wcale może nie być do mojego samochodu, bo ABS-y, bo takie różne pierdzioły. I teraz po prostu mam zagadkę, bo jeżeli to nie jest ten płyn, to muszę pojechać dzisiaj i wymienić cały płyn. Nie wiem, gdzie pojadę, tam gościu mi mówił gdzie, ale ja nie wiem. Nie wiem, w tej chwili tu mają już różnego rodzaju maszyny do wyciągania tego płynu. Kiedyś nie mieli, trzeba było pompować nożnie. A teraz gościu mówił, że mają jakąś maszynę, tylko ja nie wiem, gdzie ta maszyna jest. No i takie właśnie w Islandii, jak się coś jedzie, kupuje, to można kupić źle. No niestety, bo nie zawsze doradzą. Ale moja wina, moja wina, bo w sumie ja mogłam zadzwonić do serwisu Toyoty i się spytać, jaki płyn wlać, ponieważ w książce się dowiedziałam, powinno być, ale książki w moim samochodzie nie było. O, jestem taka zmęczona po wczorajszym kursie, po prostu obolała. Facet siedział i pierdolił, za przeproszeniem, od rzeczy przez 3 czy 4 godziny. Do której tam byliśmy? Do 9? No, 3,5 godziny, prawie 3,5, prawie 4. Prawie 4, bo prawie w pół do dziesiątej myśmy skończyli, po 9 było. Gadał i wam powiem szczerze, że tak jak czasami wam coś tu powiedziałam, co było na kursie i tak dalej, to niestety dzisiaj wam nie powiem, co było na kursie, bo nie wiem, naprawdę, autentycznie nie wiem, co było. Było o hamulcach, było o sprzęgle chyba, tak? Było o takich różnych technicznych rzeczach, ale my bardziej oczekiwaliśmy, że o technicznych rzeczach to będzie coś, tak, tam coś się pali, to my tam nie jedziemy. Będzie bardziej o technicznych rzeczach na zasadzie, że Nie wiem, jak zmienić koło, coś takiego będzie, prawda? A tu nic takiego nie było i po prostu myśmy się bardzo, bardzo wszyscy siedzieli i nudzili i słuchali, a gościu mówił tak niewyraźnie. Raz, że niewyraźnie mówił, a dwa, on po prostu ten jego angielski, tam nawet Anglicy to chyba w ogóle mieli śmieszny czas, ale on po prostu, no taki był, wiecie, czasami jest ktoś, kto mówi coś i się go chętnie słucha, nie? A czasami po prostu trzeba być i trzeba na siłę tą osobę słuchać, bo to nie jest YouTube i go nie można wyłączyć. I po prostu, no, zmęczył nas totalnie. I dzisiaj się obudziłam z takim bólem karku tutaj, bo jak ja siedzę sobie tam, pod ścianą, sobie taką fajną miejscówkę pod ścianą ustawiłam, to ja tak trochę bokiem siedzę, wiecie. No i z tego boku właśnie mnie teraz boli. Ale w ogóle dzisiaj ja cały czas walczę z tą moją fibromialgią. Cały czas mi przeszkadza, cały czas mi uniemila życie. Cały czas upierdliwe jest. Ale no cóż, były 2 dni teraz, że się ciut lepiej poczułam. Naprawdę, słuchajcie. Piłam ten magnez, łyżeczkę takiego sproszkowanego u nas można kupić magnezu w aptece. Naprawdę coś mi pomagało. Ale piłam też wczoraj i dzisiaj już się obudziłam taka, widzicie, trochę zdechła. To jest takie uczucie, ktoś ma taką fibromialgię, to jest uczucie, jakby to powiedzieć, takie jak dopada was grypa, angina i łamie was w kościach i nie macie tej siły i te mięśnie gdzieś takie obolałe są. To jest właśnie takie uczucie, jak się ma fibromialgię i w tej chwili po prostu mnie to tak dopadło, że już mnie męczy z miesiąc w tej chwili. Około miesiąca mnie w tej chwili męczy. No ja nie wiem, czy ktoś po prostu miał grypę przez miesiąc, prawda? Cały czas non stop z tym objawem takiego bólu mięśni. No ale tak niestety tu to jest. Chodź. Tu chodź, nie patrzymy tam. No pobiegła mi. Chodź, żeby mi tam teraz nie pobiegła, bo my tu jedziemy, tam strażacy jakiś ogień palą. To głupi zapach jakiś poczuje i po prostu poleci. A wiadomo, może po prostu przeszkadzać i żeby mi tu drogi nie zamknęli. Żeby nie ten, żeby zawsze można było tu podjechać, bo tu bardzo fajnie się samochodem <laughs> jedzie z psem, zwłaszcza rano. Już teraz po południu i wieczorkiem sobie wyszłyśmy na spacer. Tak, coś tam polewają wodą, zobaczcie, może ja się ustawię inaczej. O, tak, zobaczycie może coś. Nie wiem, czy coś, gdzie oni są. Kurczę, widzicie? Ja nic nie widzę. O.
Tak, tutaj namierzyłam ich. O, coś robią strażacy ciekawego, leją wodą. Mają tam swoje takie budynki, nazwijmy to, gdzie mój pies jest tu, okej. I po prostu oni coś ćwiczą, także wiecie, gdyby tam pies pobiegł, no to nie wiadomo, co może być. Ale śmiesznie, bo oni mają stroje strażackie, a ten... Jedziemy, bo już widzę psa zainteresowanego, żeby mi nie uciekła tam. Także po prostu musimy... Ale zbliżenie zrobiłam, co? Ale zbliżenie. <laughs> No. Ten, co ja chciałam. No. Już nie wiem, co chciałam. Nie, po prostu, żeby mi nie uciekła, to musimy się ruszyć w tej chwili. Tak. O, ja bez biegu sobie jadę, cisnę gaz. Co tam, nie? No. Lelonesku, jedziemy. Dzisiaj się dobrze spisujesz, bądź tak cały czas, proszę, nie uciekaj, nic mi nie rób, bo ja nie mam siły ciebie ścigać. Z tą babą to wam powiem, po prostu jakieś traumy dostałam tutaj. Wiem, że ją kiedyś tu spotkam. Na szczęście my się rzadko tu na siebie napataczamy. No ale wiadomo, baba po prostu traumę mi jakąś zrobiła. Nie lubię jej bardzo i jak ją spotkam, to ja nie wiem po prostu, co ja jej powiem w dalszej części, jak mi jeszcze raz z psem pójdzie. Po prostu jej chyba powiem, że ja po prostu zadzwonię i powiem, że mi psa ukradła i tyle. No nie wiem, po prostu nic mi do głowy nie przychodzi na chwilę obecną. Ale staram się jej unikać. O, coś leci. Gdzie leci? Ja się tak właśnie boję, jak ona leci przed siebie, nie patrzy, bo to już widać, że jakiś pies na przykład może być i ona właśnie mi ucieknie. No i mówię, z tą babą to po prostu ogólnie to wiem, że nic z nią nie zrobię, po prostu jest... Ach, ty, no idą te dwa psy i ja teraz ją nagram, ja teraz kurwa nagram po prostu, no ja ją po prostu nagram. Ja ją nagrywam, zobaczcie, tu idzie, o, i jest w kamerze i po prostu, zobaczcie, co ona robi, ona już ucieka, ona już ucieka, Katla biegnie do niej, o, a ja ją sobie nagram. Zobaczcie, jaka Katla jest zadowolona i zobaczcie, co ona robi, o. Zobaczcie, co ona robi. O, i zobaczcie, co ona robi. O, i ja sobie ją tu nagram. O, tak jak właśnie mówiłam, ona widzi, że ja ją teraz nagrywam. Także, o, bardzo dobrze. No, dobra, muszę przerwać. No, dzisiaj się bez jakichś większych sensacji widzę obyło. Widać, że dobrze ostatnio ją zrypałam, że po prostu w tej chwili jak się zatrzymała. Oczywiście Katla, jak widzicie, tutaj.
Ona już wpatrzona w te dwa pudle, bo one fajne są te dwa pudle, tylko po prostu ludzie są niektórzy zryci. Ale może ona się przestraszyła, bo ja mam kamerę w samochodzie i może tu też to poskutkowało niestety, że ja ją nagrywam w tej chwili, co ona po prostu robi, jak ona odchodzi. Bo ja wyłączyłam kamerę, ale ona tego nie wie. No i my sobie jedziemy teraz już do domu. Ja się nagadałam i w ogóle pies też musi dostać jedzenie, także jest spoko. Co chciałam? Nic, patrzę, że jakaś deszczowa pogoda z jednej strony, jakieś chmury, jakaś ulewa tam jest. Co tam się dzieje w ogóle? Tak, zaczyna padać. No tak, Islandia, widzicie, zaczyna padać. No, dobrze, słuchajcie, to wy się trzymajcie. Te moje kluczory tu dalej słychać, ja wiem. Klucze muszę, znaczy ja już tak myślałam, ale ja muszę odczepić to jednak, to jest za ciężkie, takie coś nie powinno być w ogóle przy stacyjce, od tego zacznijmy, bo się stacyjka psuje też od tego. I ja dobrze wiem o tym, ale niestety mój problem gubienia kluczy jest tak jakiś taki duży, że nie wiem, ja tych bryloczków mam tu tyle, bo w sumie kluczy to ja wam powiem, mam kilka, ale to ja te wszystkie klucze potrzebuję u mnie w bloku, to jest masakra. Jeden do śmietnika, jeden do skrzynki, jeden do mieszkania, jeden do, zaraz, do piwnicy też jest jeden, no. I jeszcze jeden mam taki inny klucz, od czegoś innego. Także ten... Nie mam dużo tych kluczy, ale z kolei u nas w bloku tych strasznie dużo kluczy potrzeba. W sumie trzeba 5 razy otworzyć drzwi, jak się idzie do sklepu. O, zobaczcie. A skąd ten wóz strażacki tam zajechał? A ona jest głupia i ona lezie z tymi psami tam. No to jest baba, co? Widzicie, nie wiem, czy to widać. Tam ją w tej chwili. O, tam gdzieś, nie wiem, gdzieś tu ją powinno być widać. No przecież widzi, że wóz strażacki jest, to się nie idzie. Ona mnie wyzywa, że tam, że ja łamię przepisy. Ale ja wam powiem, łamię przepisy, ona też łamie przepisy w tej chwili, dlatego że w Reykjaviku, całym Reykjaviku, nieważne gdzie się jest, nie wolno chodzić z psem bez smyczy, także widzicie. Ja też chodzę z psem bez smyczy, dlatego że tu wszyscy chodzą bez smyczy i to są takie niepisane zasady, prawda, jak to się mówi. Dlatego ja tam pod straż pożarną nie podchodziłam, żeby oni się nie czepili, a nie, ona już zawraca teraz. Już zawraca. Młoda osoba, to jest bardzo dziwne, że taka dziwna jest, no. No, dobra. My sobie jedziemy na te śniadanie w końcu, bo może dojedziemy. I może w kamerze będę. Wczoraj patrzyłam i nie byłam w tej kamerze. Właśnie to chciałam zobaczyć, czy jest to w tej kamerze, czy nie. Akurat tak przechodziłam i nie była. Nie złapało mnie. Szkoda. Idę zobaczę. Może teraz będę. Dobra, jedziemy. No, trzymajcie się. Na razie. Pozdrawiam Was. Cześć.